Dzisiaj w tak ważnym dniu i pogratulować jednocześnie nominacji na ten urząd. Z ogromnym wyróżnieniem również dla nas, że osoba z bliskiej, bliskiego sąsiedztwa stała się jedną z głównych osobistości w województwie wielkopolskim. I tego tutaj nikt nam nie może odebrać. Bardzo dziękujemy za wizytę w powiecie kępińskim, tym bardziej, że wiąże się to również z bardzo przyjemną dla nas uroczystością, faktem, aktem podpisania umowy. A z drugiej strony pragnę jeszcze raz pogratulować wyboru i tego, że osoba pana senatora, była osoba pana senatora, została w taki sposób obarczona zaufaniem i mam nadzieję, i jesteśmy o tym ogromnie przekonani, że z pożytkiem dla całego województwa wielkopolskiego i życzymy wielu, wielu, wielu udanych decyzji, przede wszystkim na korzyść mieszkańców województwa wielkopolskiego.
Dziękuję pięknie.
Gratuluję i dowód dzisiejszej wizyty i wdzięczności za to, że możemy się tu dziś spotkać, a jest to historyczny również dla nas moment, przekazać drobny upominek, a przede wszystkim kwiaty.
Dziękuję bardzo. Dziękuję pani starosto, dziękuję pięknie, bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Szanowni Państwo, skoro tak już miło mnie tutaj przywitano, zresztą jak zawsze w powiecie kępińskim, to po pierwsze chciałem bardzo serdecznie podziękować za to miłe przyjęcie. Cieszę się, że w tak zacnym gronie możemy się spotkać. Jest z nami pani poseł, państwo starostowie, burmistrzowie, dyrektorzy, członkowie zarządu. To niezwykle miłe i oczywiście dziennikarze, to niezwykle miłe.
Wyróżnienie. Szanowni Państwo, dwudziestego piątego listopada, jak Państwo wiecie, odebrałem z rąk premiera Mateusza Morawieckiego nominację na ten urząd. To ogromny zaszczyt i wyróżnienie. To podkreślam w każdej rozmowie i w każdym z wywiadów, że no jest to dla mnie duże wyzwanie. Poczułem ciężar tej nominacji dwudziestego piątego listopada. Ona oczywiście z każdym tygodniem jest cięższa w sensie ilości, wielości spraw, które na bieżąco staramy się rozwiązywać. Ale oczywiście, tak jak powiedziałem, ogromne wyróżnienie, za co dziękuję serdecznie i premierowi Mateuszowi Morawieckiemu, i parlamentarzystom ziemi wielkopolskiej z panią Angeliką Mszczonowską, która jest dzisiaj z nami. Dziękuję pani poseł bardzo, bardzo serdecznie, bo to też oczywiście jest dla mnie niezwykle ważne, że to wsparcie parlamentarzystów i dobre słowo od nich było, jest i jestem przekonany, że będzie. Szanowni Państwo, oczywiście dla mnie bardzo istotny jest zrównoważony rozwój Wielkopolski. Południowa Wielkopolska jest mi niezmiernie bliska i to Państwo wiecie. Serce oczywiście Wielkopolski bije w stolicy w Poznaniu. Natomiast dla mnie zrównoważony rozwój jest niezwykle istotny i tutaj południowa Wielkopolska była, jest i będzie niezwykle ważna. Jestem oczywiście do Państwa dyspozycji. Mam w swoich najbliższych planach zamiar spotkać się ze wszystkimi włodarzami Wielkopolski. Te spotkania będą w poszczególnych powiatach. Tam będziemy rozmawiali o rozwoju powiatów, o rozwoju, prawda, tych mniejszych miejscowości. Trzeba usiąść i rozmawiać. Dialog jest niezwykle istotny i to będę podkreślał bardzo mocno, że na ten dialog jestem otwarty. Trzeba też mówić oczywiście o tej współpracy. Nie wyobrażam sobie funkcjonowania samorządu bez rządu. To jest naturalne, że ta synergia tutaj jest bardzo duża. Cieszę się też oczywiście, że tak wiele środków dystrybuujemy do samorządów. Dziś dwie ważne kwestie. Po pierwsze, podpisanie umowy na karetkę, po drugie Fundusz Dróg Samorządowych. Z tego jesteśmy bardzo dumni, że tak liczne środki trafiają do samorządów, w tym do samorządów Południowej Wielkopolski i dziś to tutaj podpiszemy. Tak, Szanowni Państwo, ta umowa dotyczy zakupu ambulansu. Tutaj środki z rezerwy ogólnej budżetu państwa Środki przekazane przez premiera Mateusza Morawieckiego na wniosek wojewody wielkopolskiego i oczywiście z dużym wsparciem pani, pani poseł Angeliki Możdżanowskiej. Te środki tutaj trafiają, pięćset dwadzieścia tysięcy złotych, osiemdziesiąt procent dofinansowania, dwadzieścia procent powiat i pozostałe gminy. Za to serdecznie dziękuję. To jest dowód na bardzo dobrą współpracę rządu z samorządem. Dla nas poprawa bezpieczeństwa, a jest to tutaj znaczące, jest niezwykle ważna. Cały czas to akcentujemy, że bezpieczeństwo Polaków, bezpieczeństwo Wielkopolan jest priorytetowe i to właśnie ma ogromny wpływ, będzie miało ogromny wpływ na poprawę bezpieczeństwa, bowiem teraz będzie można korzystać już z nowej karetki typu S, która dwudziestego trzeciego, dwudziestego trzeciego dnia święta będzie już tutaj do dyspozycji.
Taki prawdziwy prezent.
Tak, prawdziwy prezent świąteczny.
Stop, stop.
Podpiszemy za moment umowę z jakże ważnego dla samorządów funduszu, Funduszu Dróg Samorządowych. Jest to fundusz, który realizowany jest przez rząd Prawa i Sprawiedliwości. Tak znaczące środki do tej pory jak z tego funduszu nigdy nie były przekazywane samorządom. Cieszy mnie fakt, że w Wielkopolsce mamy bardzo wiele projektów drogowych, to jest począwszy od budowy obwodnic, poprzez różnego rodzaju przebudowę dróg, remonty chodników. Mamy, mamy, mamy cały przekrój tych remontów, aż po budowę oczywiście nowych dróg. To poprawa bezpieczeństwa w ruchu drogowym i parametrów dróg. Tak jak powiedziałem wcześniej, bezpieczeństwo jest dla nas niezwykle istotne. Samorządowcy tutaj z wszystkimi, z którymi do tej pory rozmawiałem, są z tego funduszu bardzo zadowoleni. Mnie cieszy fakt, że tych umów mamy podpisanych naprawdę bardzo wiele. Dziś budowa zachodniego obejścia miasta Kępna, etap drugi, budowa ulica, ulicy Bohaterów Września w ramach Funduszu Dróg Samorządowych. Etap pierwszy też był z tego funduszu. Kwota dofinansowania to ponad milion siedemset tysięcy złotych, to jest pięćdziesiąt procent finansowania, drugie pięćdziesiąt procent oczywiście samorząd. Więc no, cieszy fakt, że możemy tutaj dzisiaj taką umowę podpisać. Jestem przekonany, że w kolejnych latach też będziemy umowy z Funduszu Dróg Samorządowych podpisywać, bo No jest to tutaj znaczne wsparcie dla samorządów, a jak wiemy, jeśli chodzi o włodarzy, to temat dróg, poprawy bezpieczeństwa jest też tematem priorytetowym, więc każdy z włodarzy, tak jak tutaj pan burmistrz, zabiega o to, aby te środki trafiały właśnie poprzez ten fundusz.
Dziękuję bardzo, panie wojewodo. Szanowni Państwo, chciałem też przede wszystkim podziękować panie wojewodo. Tak jak pan zaznaczył, nie było takich pieniędzy nigdy dla samorządów, jeżeli chodzi o inwestycje drogowe. Jako wieloletni samorządowiec mogę to najbardziej przekonująco potwierdzić, że tak właśnie jest. Nie było takich dużych środków i te, te duże środki, które ostatnimi laty trafiają, czasy trafiają do samorządów, na pewno w sposób zdecydowany pozwalają nam poprawić, zmienić infrastrukturę poszczególnych gmin. Szanowni Państwo, dzisiaj to drugi etap Bohaterów Września. Pierwszy etap to ruchu oporu. Wartość obydwu tych zadań, wartość kosztorysowa zamykała się kwotą ponad dziesięć milionów złotych. Panie wojewodo, dofinansowanie to nie tylko te milion siedemset, to drugi etap, ale tak jak pan zaznaczył, w pierwszym etapie otrzymaliśmy z budżetu wojewody wielkopolskiego czy z budżetu państwa ponad dwa i pół miliona złotych. To w sumie, szanowni państwo, potężny zastrzyk finansowy dla samorządu kępińskiego. Inwestycja w mieście bardzo skomplikowana, związana z infrastrukturą podziemną, jej całkowitą przebudową, związana z budową odcinka drogi w Nowym Śladzie. Inwestycja, która ma stanowić obejście od centrum miasta. Ma, chcemy w ten sposób wyprowadzić część, część ruchu na obrzeża miasta. Jest to inwestycja bardzo długo oczekiwana już przez mieszkańców naszego, naszego miasta, ale nie tylko. Wszystkich tych, którzy rano jeździmy do pracy, czy po południu jedziemy do domu, wiemy, jak, jak jest trudno w tym, na tym terenie miasta się poruszać. Panie wojewodo, bardzo serdecznie dziękuję, bo mówię to w imieniu wszystkich tych z nas korzystających z tych ciągów komunikacyjnych i z tych, w imieniu tych wszystkich, którzy z tych ciągów będą pod, korzystać. Wartym podkreślenia jest fakt, że w ramach tej inwestycji budujemy kolejny ciąg pieszo-rowerowy, rozdzielamy infrastrukturę wodno-kanalizacyjną, budujemy nowe oświetlenie. Naszym trzecim partnerem jest lokalna spółka Wodociągi Kępińskie. To jest potężny zastrzyk finansowy dla naszego samorządu i nie jedyny, który dzięki budżetowi państwa, dzięki samorządowemu funduszu, funduszowi drogowemu możemy realizować w bieżącym roku. Kolejna inwestycja, która jest realizowana, to inwestycja na terenie sołectwa Olszowa, kolejny odcinek drogi do dużej instalacji gospodarującej odpadami. Mamy nadzieję, że kolejne nasze wnioski po ich zostaną zakwalifikowane i zostaną, będziemy mogli realizować kolejne potężne zadania inwestycyjne, zadania drogowe, jakże potrzebne i oczekiwane przez społeczność miasta i gminy Kępno. Panie wojewodo, jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję.
Tak?
Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.